Jesteśmy w przepięknym miejscu na Warmii, Stodoła między sosnami. Chodźcie, zobaczycie, jak wygląda w środku.
Na dole w domku macie w pełni wyposażoną kuchnię z salonem, z telewizorem, ze stołem jadalnym, kanapą, gdzie możecie sobie wypoczywać. Wszystko w pięknym standardzie, pachnąco i czyściutko. Łazienka, zapraszam. Wszystko jest nowiusie, jak widać.
Na górze znajdują się dwie takie same sypialnie z podwójnym łóżkiem, więc wygodnie przenocują tu 4 osoby. Cały domek ma 60 metrów kwadratowych, ale jest urządzony tak, że czujecie się tu naprawdę komfortowo i swobodnie. Doba kosztuje 550 zł i musicie wynająć go na minimum 2 doby. Czeka tu na Was prawdziwy reset. Ognisko pod gwiazdami, chill w hamaku przy śpiewie ptaków, kąpiele w jeziorze oddalonym zaledwie 300 metrów i aktywny relaks na supie lub łódce. A wszystko to w towarzystwie wiewiórek, które skaczą z sosny na sosnę. Dookoła rozciągają się przepiękne tereny idealne na rowerowe wycieczki i długie, spokojne spacery. Kontakt z naturą gwarantowany. Wbijajcie na fanpage domku i rezerwujcie swój termin. Te widoki i klimat naprawdę robią robotę. A my zapraszamy Was na naszego YouTube'a, już niebawem film na kanale.